Cicho, muszę to szybko jakoś złapać chyba. Cześć, siema, ja jestem 0zil, oplułem ekran. Cześć, siema, ja jestem 0zil, a dzisiaj gramy w grę I Am Bread. Jest to nowa gra twórców Suregon Simulator. Bossa Studio, tak jak tu widać. Welcome to the early access from I Am Bread. Właśnie, to jest wczesny dostęp. Over the next few months we continue doing the I Am Bread team. Pierwsza runda kuchnia, Monday, not cleared. No tak, no tak. Oto jesteśmy naszym kawałkiem chleba. I musimy się dostać do tego tostera. O, widzę, mamy kolegę. Cześć, kolego. A może to koleżanka? Chcesz się krochmalić? Co? No chodź, no chodź. Wejdź, wejdź, wejdź na nią. Co? Na niego. To jest kromka chleba, to jest ona. Też jestem oną. <laughs> Oną. Możemy się łapać. Chodź, pójdziemy na przygodę. Na przygodę. No, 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 to, tak to nie będzie. No chodź tu, chodź tu, chodź, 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 chodź. Chodź, bo się zaraz Kocham cię, kocham cię. Idziemy na przygodę. 2, 4, E. 1, 3, 1, 3, 2, 1, 8, 18. Ta sól głupia, nienawidzę tej soli. Chodź, kochanie. Chodź. Wiem, że to lubisz. Chodź, wysmaruję cię dżemem. Wysmaruję cię dżemem. Chodź, pójdziemy na przygodę. Wiem, że tego pragnie. 2, 4, szybko pójdziemy. No chodź. No kochanie, no. No ale no czemu? No kotek. No weź. Obróć się trochę, bo mnie to przeszkadza. Nie tak. Wow, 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 dzikie dęsy. No przestań w końcu się tak... Połóż na. Delikatnie, masz się przekręcić.
Weźmy to delikatnie. <clears throat> Pójdziemy na przygodę. Czy ci się to podoba, czy nie? No nie mogę teraz zrobić, żeby było... Okej, niech będzie tak. 2, 4 i idziemy. No co się W odkleiłeś? Q, W, Q, E. Dobra, idź, nie chcesz, to nie, rzucam cię. Foch. Foch, wyjdź ode mnie w ogóle. Tu mamy jakąś rybkę. Widzisz, że się bardzo gospodarz nasz spieszył. I mamy deskorolkę, na którą wejdziemy. Deskorolkę. A, skok życia! Fuck, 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 fuck. Nie, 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 nie. Właśnie, właśnie, właśnie na nią. Właśnie na nią. Właśnie na nią. No wyjdź na nią. Jest. Idziemy. Jedziesz, ale prędkości rozwija. Nie wierzę. Nie wierzę. To jest normalnie jak jakaś turbo szczotka. Co? Cisza, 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 cisza ma być cisza. Cisza, proszę państwa. Cisza. Cisza, no cicho mówię, no. Nie, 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 nie. 2, 4, 2, 4, pem. Nie, kleistość mi się skończyła. Nie w tą stronę, ale nie w tą stronę. Nie, ja tam nie idę, nie, po prostu nie. Niech moja kanapka kończy mi żywot, niestety, sorry. I'm not toast. Może dorobimy sobie kolegów. Weźmiemy ten nóż. Można go wziąć? Można go wziąć. I wstaniemy. Wstaniemy z tym nożem.
I ukroimy sobie paru znajomych. Au, au! Pocięło mnie. Au. 0, 2, 4, 2, 4. O, ale silna kanapka z ciebie. Wiem, że dasz radę. Dajesz, dasz. Wow, dobrze, to krój to. Kamera. Krój to. 1, 2. Dobrze! Krój! Krój! Nie! Nie! Wow! Jaki skok życia! 120 metrów. Zobaczcie, co znalazłem! Rakieta. Ja tam chcę. Jest! W końcu się udało. Dobra, idziemy tam. 3, obrót, obrót, obrót trochę. I teraz pójdzie jak spłatka, panie mój kolega. Patrzcie, jak to się robi. Pyk, to już jest profesjonalista. Cicho, muszę to szybko jakoś złapać chyba. Leci! Wow, poszło, leć! Ej, czemu teraz nie lecisz? Puść się! Puść się! Puść! Coraz mniej czasu, coraz mniej czasu, coraz mniej czasu, coraz mniej czasu, coraz mniej czasu. Podnieś się, kuźwa. Podnieś się. 16%, nie wierzę. 15. 15, nie wierzę. Nie wierzę! Dobra, powoli wchodzimy na górę. Wow, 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 wow. Spokojnie, powoli, bez nerwów. Już koniec drzwi. 3 nie! No nie! Jak mówię, dygaj to dygaj. No, no idź, no, no idź, no. No, no idź. Boże. Wow, nie tak, nie tak, nie ostro, nie tak ostro, powolutku. Już trochę ogarnąłem sterowanie, na początku było strasznie toporne. Powoli, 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 powoli. I teraz tu, bum. Jest! Poleciało od razu za pierwszym razem, co jest niebywałym wyczynem, że tak powiem. Stój, stój, stój. Sabotowamy. Muzyka się zgłośniła. Halo! Halo! Chwila. O. Okej, poprawiamy kamerę. Tu widzę, mamy jakiś... Chyba jesteśmy w akademiku, prawda? Wczorajsza impreza była ostra, jak widać. Jakieś tam ości na talerzu zostały. Tutaj jakieś ślady po butach, deskorolka. I puste oczywiście butelki po nieznanej dotąd cieczy. Jajeczka na wierzchu, jakieś robaki tu chodzą? Czy co to jest? Robaki, prawda? Prawda?
Może podniesiemy się. No, wiem, że dasz radę. Dasz radę. Jesteś świetną kanapką. Jesteś dużą kanapką. Jesteś już bardzo pyszną kanapką. Tak. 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 Dobra, idź, to nie. Ej, no nie mogę się teraz podnieść. Co, za dużo tego nawaliłem? Jest teraz za ciężki? Co? No. Kurczę! Oh, palce mi się przesunęły na klawiszach. I naciskałem nie te w ogóle. Ja tu nie chcę żadnych kłopotów. Naprawdę, ja chcę sobie spokojnie dojść do tostera. Spokojnie. A, chwyć to. No rozwal te klocki. Zejdź mi z drogi. Nie chcesz po dobroci? To będzie siłą. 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 Nie, to nie. Myślisz, że mi przeszkodzisz? Nie, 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 nie. Wow! Co się stało? Ja nic... Co się stało? Durne płatki! Czy co to jest? Wygląda bardziej jak chips, nie wiem. Wejdę po tym? Nie, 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 nie spadaj. Dobra, spadaj. Leć. Wow! Ups, coś tu się popsuło. Jajka. Chyba jajka. Nie odpowiadam za szkody wyrządzone podczas tego odcinka. Żadne jajko nie ucierpiało podczas kręcenia tego odcinka. Oprócz tego. Ale idzie, ale się wspina, panie. Panie, to już jest profesjonalne, to jest... Jednak... Wow! No byłem tak blisko. No i tak, na sam dół spadnij, oczywiście, że tak. O. Rozpęd. To musi być taki... Rozpęd. Jest! Jestem na górze! Jak teraz spadnę, to nie wiem, co sobie zrobię. Spokojnie. Możemy pójść ścianą. Powoli. Bez nerwów. Gra nie wymaga nerwów. W ogóle nie wymaga nerwów.
Idziemy sobie do środka. Co jest w środku? Może coś w środku jest niedobrego? Nie, nic nie ma w środku, dobra. Tak, ja się zaklinowałem na kanapce! Nie! Czyli w sumie mógłbym tak... Ui. No, <laughs> ale wyjdź z tego teraz. Wyjdź. Możesz wyjść tędy, jak chcesz, jak chcesz, ale wyjdź. Wyjdź. Wyjdziesz? Widać główkę. Widać. Wyszedł! Uuu. Mają państwo nową kanapkę. No głupi gówno. Ja mogę przez to... Ja to chcę wypchać. A nie mogę. Nie mogę. Mam to prawda, bardzo rzadki przypadek. Kanapko pudełka. Pudełko po prostu nie chce się słuchać kanapki. I kanapka po prostu może w nią wejść. Po prostu tak o bum. Po prostu to jest ciężki przypadek. Jeszcze lekarze nie zdiagnozowali, prawda, lekarstwa na to. Także musimy czekać. Musimy czekać, co innego nam pozostało. Jak nie czekanie. Przyklej się do ściany. Dziękuję, miała się przykleić. Nie to, tylko 1, 3. No rusz tą dupę. Głupi słoj ten... Aaaa. Jeśli byłyby w tym mistrzostwa świata, to ja bym po prostu wygrał. No patrzcie, jak mi to idzie. Dobrze. Profesjonalnie to zrobił. Teraz wszyscy wstrzymują oddech, trzymają kciuki. Nie odzywają się. Chyba się udało. 4, 3, jest! Jestem! Jestem koło tostera! Jestem koło tostera! Aha, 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 wow. Cii, cii, nie, nie, nie. Spokojnie. Teraz należy to zrobić powoli i spokojnie. Wejść do tostera, prawda? Nie, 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 nie. Każdy tost wie, jak wejść do tostera. Spokojnie trzeba to zrobić. Ale z rozmachem. Spokojnie, lecz z rozmachem. Nie, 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 nie. Nie przewracaj się, bo jak się przewrócisz, to ci po prostu nie wiem, co zrobię. Nie! Powoli. Spokojnie. Idziemy teraz do tyłu. No idź do tyłu. Nie! Nie!
Jak ja nienawidzę, czemu ten toster stoi tak na krawędzi. Nie, nie, fuck, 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 nie, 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 nie! Ciu, może tam się uda wejść. Może się uda tam wejść. Tak od, powiem, że tak powiem, od dupy strony. Kanapka się przekręca. Kamera się przekręca. Nic nie widzę. 3, nie wiem. 1. Przekręć. Wejdź jakoś do tego tostera teraz. Nie, bo on się przesuwa. Nie, nie, coraz bardziej się przesuwa. On się przesuwa. Tego obawiałem się najbardziej. Wyjdę stąd teraz jakoś chociaż? No wyjdź. Nie wiem jak. Nie wiem jak. 4,18. No i popsułem oczywiście, dobra. To by było na tyle. Czy polecam tą grę? Tak, jest fajna. Widać po mnie, jest bardzo relaksująca. Można sobie po pracy lub po szkole, po pracy lub po szkole, prawda, pograć, żeby sobie odpocząć. Tak oczywiście, wcale nie jest denerwująco. W następnym odcinku będzie następny pokój. Przejdę to, ale już bez nagrywania. Nie chce mi się. Nie chcę. To by było na tyle. Jeśli wam się spodobało, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza oraz zasubskrybować mój kanał. Siema, cześć, na razie.